Juan Ramon miał szczęście. Tym pięknym krajobrazem miał delektować się dopiero za 8 lat. Ale rok temu za dobre sprawowanie został wypuszczony na wolność. Był baskijskim terrorystą. W więzieniu przesiedział 21 lat. Wielu jego kompanów na próżno czeka na akt ułaskawienia. Przy pomocy pewnego prawnego kruczka rząd hiszpański uniemożliwił im przedwczesne zwolnienie z więzienia.
El Estado español no los ha respetado.
Hiszpański rząd łamie prawo. W ten sposób chce nadal wywierać na nas nacisk.
Ha saltado esas leyes para intentar mantener esa represión.
To nic nowego. To, że niektóre kary zostały przedłużone, to niesprawiedliwe.
Al fin y al cabo es una medida más de represión, de alargar las condenas injustamente a presos.
To kolejna fala represji. Skracanie kar więzienia dla byłych terrorystów ETA zbulwersowało hiszpańskie społeczeństwo. Dożywocie oznacza w praktyce 30 lat więzienia, nieważne jak wysoki był wyrok, ale tę terrorystkę z ETA sąd skazał na 3000 lat pozbawienia wolności. To oznacza, że nawet skracając jej karę o kilka czy kilkanaście lat, nigdy nie uda się jej wyjść na wolność. Była terrorystka złożyła więc skargę do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości i wygrała proces. Wyrok oburzył rodziny ofiar terrorystycznych zamachów. Juan Ramon wielokrotnie mordował na zlecenie ETA. Ostatni raz w 1991 roku zastrzelił dwóch młodych mężczyzn. Dziś, jak zapewnia, już nie chce mordować. Jest przekonany, że podpisany przed 2 laty akt zawieszenia broni między ETA i rządem hiszpańskim nie ulegnie zmianie, nawet jeśli ETA ciągle jeszcze domaga się niepodległości dla kraju Basków.
El paso que se ha dado es firme.
Ten krok jest ostateczny.
Ha terminado la lucha armada en este país.
Walka z bronią w ręku jest zakończona. Próbujemy teraz na drodze pokojowej znaleźć rozwiązanie konfliktu.
Se intenta llevar un proceso de intentar buscar
Rozwiązanie, które uzna prawo kraju Basków do samostanowienia.
una solución política al conflicto.
Dla rodzin ofiar zamachów terrorystycznych brzmi to jak szyderstwo. Ojciec Terezy Diaz Bada zginął z rąk terrorystów 28 lat temu. Kobieta jest skonsternowana. Zamiast ostrzejszych kar, wyrokiem Trybunału w Strasburgu z więzienia zwolnionych zostanie prawdopodobnie ponad 50 terrorystów ETA.
Hace mucho tiempo que los políticos españoles tenían que haber cambiado las leyes y haber cambiado el Código Penal.
Hiszpańscy politycy już dawno mieli zmienić kodeks karny. Żaden z nich tego nie zrobił.
Ningún presidente del Estado español lo hizo, cuando lo tenían que haber hecho, porque además eran los años en que ETA asesinaba más.
A przecież taka reforma prawna była najbardziej potrzebna w czasach, kiedy ETA popełniała najwięcej zbrodni.
ETA ma na swym koncie ponad 800 śmiertelnych ofiar, ponad 300 przypadków jest jeszcze niewyjaśnionych. Juan Ramon został skazany i odsiedział swoją karę. Teraz jest za pokojowym rozwiązaniem baskijskiego problemu, ale fakt, że hiszpański rząd domaga się od ETA przeprosin, mocno go irytuje. On przecież, jak twierdzi, nie był mordercą, tylko żołnierzem.
Asumo mi militancia y el daño que voy a provocar dentro de la responsabilidad de formar parte de ese enfrentamiento.
W tym momencie, w którym zdecydowałem się na aktywną walkę, wiedziałem, że będę działał na szkodę innych. Zdaję sobie sprawę z odpowiedzialności, jaką ponoszę za udział w zamachach. Ale to, że dziś żąda się od nas skruchy, nie prowadzi do porozumienia i w żaden sposób nie zbliża nas do rozwiązania konkretnych problemów.
Pero yo no considero que el hecho de que un militante o unos militantes a los que se les exija el arrepentimiento de una manera concreta.
Dla ETA wyrok Trybunału Europejskiego w Strasburgu to początek pokojowej walki, a dla ofiar i ich rodzin to wielki cios. Pojawiła się jednak możliwość dialogu z terrorystami i teraz trzeba zdecydować, jaką cenę za bezpieczeństwo w przyszłości jest w stanie dziś zapłacić hiszpańskie społeczeństwo.